Liczę do trzech.
Ile masz lat?
Raz. Dwa.
Ile masz lat?
Trzy.
No i co, ku...
Czekaj, przeładuję.
Daj mi twój numer, coś ci pokażę.
Eee, masz. <laughs> Czekaj, dobra, poczekaj. <laughs> Rozumiesz, że ja się jeszcze zastanawiałem nad tym?
Podaj się! Podaj się!
Zabije nas. Zapier... nas, po prostu, ro... się. O, pasów nie zapiął, co za debil.
Chcesz zdobyć nowe skiny do C S A? Wejdź na G cztery Skins z kodem zapisy i odbierz darmową skrzynię i bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny czy krypto. Bierz udział w eventach, twórz swoje własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Na stronie właśnie trwa event. Otwierając specjalne skrzynie, zdobywasz walutę, którą można wymienić na skiny. Stwórz lub dołącz do bitwy i rywalizuj z innymi graczami. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Codziennie możesz odebrać dodatkowy bonus, a skiny ze strony są wypłacane natychmiastowo. Wbij na stronę z kodem zapis. Link w opisie.
Uuu, ale mi wyjęło ładnie.
Tu będzie skok. Oj, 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 oj. My mamy lipę. Wiedziałem, wiedziałem, od razu wiedziałem, że to nie tak będzie.
Loda? Jeszcze nasz...
Mua. Jaki? Loda?
Ej, co ty gadasz? Co ty teraz powiedziałeś, ku...
Lodzik.
No nie mów tak!
Czemu?
Nie mów, ku... tego, nie wymawiaj tego słowa, debilu!
Co k***a? Jak k***a?
Chyba lipa.
Ale o co chodzi? No i nie można... Lo, lodówka, lodówka! Kurwa, nie wiedziałem!
Odpier...
Prze no, Przepraszam!
No i papa. No i papa.
Papa no.
No, jak?
No papa, no normalnie.
Papa no.
No.
Aha, zajebiście. Ja pier... kur... mać!
Żeby się nie Oj.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
O kur...
Ups, przepraszam.
Nie, no, nie, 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 kiszę, wołajcie kiszę, wołajcie kiszę, to trzeba coś z tym zrobić. Kisz... Kisza!
Dawaj tu, dawaj tu do tego po pomieszczenia. Chodź.
Panowie, ale jaki jest problem? Ja nic nie zrobiłam. Ja pomagam wszystkim murzynom z getta na celach zawsze.
Zobaczysz.
ja
O, chyba na mnie, chyba na mnie, chyba na mnie. Rozumiesz?
Właśnie wam też, też.
twenty-seventh Street, we outside, we outside, twenty-seventh Street, motherfucker. twenty-seventh Street, you understand that? Understand?
Mm-hmm.
twenty-seventh Street, we outside, bitch. Yeah. Yeah!
No chłopie, jak to leci! Kurwa, to debil by tego nie wytrychował.
A schowki sprawdziłeś?
O kurwa.
Spokojnie, spokojnie, bez przypału, osłaniam cię. To karetka
Ty, no kurwa, to nie działa mi!
Ty, daleko są w sumie.
Są daleko, no.
Lampa!
O kur... lampa!
Nie.
Nie, czysto!
Jest, dobra. Lecę, miłego, trzymajcie się i co?
No, trzymaj się bardzo, w kontakcie.
I w kontakcie jesteśmy.
P C.
Kurwa.
A, monia, monia, nia, nia, nia.
Tak, mówmy tak dalej, mamo.
Mania, nia, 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 nia. Mamusia taka kochana mamusia.
Mów mi, mamo, mamo, mów mi.
Taka najkochańsza. Mhm. No, tak, tak, tak. Co ty robisz?
Co, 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 co?
O kurwa, ale zapier... O kurwa, to może jeszcze szybciej, ja kurwa! Ja p***. Ała! Kurwa! Ja p***. Śmieciu, to przez siebie, kurwa, przez ten kontrol.
Do południa.
Idealnie, idealnie! Idealnie to zrobiłem! Idealnie to zrobiłem! A, dobra, dobra.
Ja p***, im siedzi.
Laura, ty szmulo.
Co tam?
A głośno to powiedziałam, przepraszam.
Dawaj! Asekuruję cię!
Jeden bas, to jeden bas, to jeden bas.
Nie wie!
No to żeś ładnie zrobił No.
Teraz się podajesz. Podaję cię się!
Poddany funkcjonariusz.
Ponownie do pod muzeum i wjeżdżamy sobie pod muzeum offroadem do zachodu.
Where are you from? I'm from Los Santos, thank you.
Offroadzikiem wyjeżdżają na Del Perro Freeway.
Ole
pięćdziesiąt
na moich oczach stłuczka.
I lecą sobie cały czas w kierunku
dziesięć pięćdziesiąt na moich oczach stłuczka.
Wjeżdżamy sobie za tobą siódemeczka.
World Central Kitchen.
Czarna.
Teraz podjąć próby pracy w policji.
To jesteś z wyspy kości kurczę czołowej. Następny.
No. A kiedyś pamiętam, jak miałem osiem lat, to się nauczyłem takiej sztuczki, że potrafiłem sobie wsadzić kciuka od stopy do mordy. Ale nigdy się nikomu tym nie pochwaliłem, bo myślałem, że, bo tak w sumie patrząc też to dziwne, nie? Ale autentycznie byłem taki gibki, że byłem w stanie zasadzić k***a, <laughs> że mogłem sobie nogę założyć na głowę, nie? Teraz to chyba się zabił.
Zgarnąć to...
A, bo ty wypadłeś!
Ja jak po moście za, za miesiąc zrobię,
Mać! Spora przewaga.
Widzowie, skaczemy od razu, od razu jak wjedzie ten.
Go.
O kurna! Wafel! Wafel, żyjesz? Ty, ty, ty. O kurna, w locie dedłem! O Jezu.
Czekaj, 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 czekaj.
Uważaj, uważaj, uważaj!
Mama, jadymy, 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 jadymy! O,
Stara turbo! O nie.
Jak pan wytłumaczy to, że mamy pańską kochankę, yy, tak naprawdę tutaj Na publice?
Którą?
Zapraszamy, zapraszamy pa, pańską kochankę! Yy, gdzie ona jest? O. Świetnie. Jak pan wytłumaczy to, że związek z nią...
Ale ci...
Powiedz, powiedz o nas!
A jak ty się nazywasz?
Nie pamiętasz?
No nie pamiętam.
Nie pamiętasz, jak zapinaliśmy się? Ja, ty, ty mnie, ja ciebie. O,
Nie, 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 nie. Jedyna taka akcja była z tym rudym gejem z restauracji, nic mi nie wmówisz.
Byliśmy razem, pamiętam to.
Wow, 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 wow.
Przyznaj się, przyznaj się, kochanie.
I pan ma narzeczoną, tak? Pan ma narzeczoną.
Bro, ratujcie mnie! On mnie wykorzystuje!
Wow, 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 wow. Czyli jednak, czyli jednak.
Nie, nie, złapał mnie, złapał mnie, złapał mnie!
Samir, Samir zdradza swoją dziewczynę. Pan Samir
A masz ten, a pokażesz ten, a pokażesz ten dokument? <laughs> Nie widziałam Rusur.
No bo musiał pójść na apartamenty, bo to wie pani.
No to musisz coś z tym zrobić.
Kurwa, dwastek.
O ty!
Gruby, uspokój się, grubiarz.
Stój!
Grubiarz!
Czemu to strzeliło?
Coś ty odjebał.
W takim razie Angie, pocałuj mnie.
Kto?
Ama, ama, kurwa, ama!
Ama, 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 kochanie, pocałuj mnie. Nie, ama, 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 powiedziała mama. Ej, powiedziała mama. Powiedziała mama.
Tą, bierz tą szurkę, postrzel, jak możesz, domek.
Już, już.
Linia policji. I, o, o kurwa, nie, nie.
Andrzeju, może ja wezmę y, kadeta na, na trasę, na przegląd miasta, żeby nie przeszkadzał?
A ty masz do tego prawo?
Nie wiem, chyba nie.
No to dlaczego zadajesz mi to pytanie?
Nie reagować na to na razie, czekamy na
Nie reagować na to, kurwa, nie reagować.
Słuchaj, możesz sprawdzić, czy nie wypadło coś z torebki tutaj, bo to jest piach i tu będzie ciężko znaleźć.
O, czekaj.
Dobra.
Nie spadło.
Nie ma nic? To dobra, najważniejsze.
Tego z Hiszpanii chyba sobie dam zdjęcie. Ale
Dobrze.
Chcesz zobaczyć moje zdjęcie na Tinderze?
No pokaż.
Patrz mi w telefon, patrzysz?
No, patrzę.
Motocykl mój, kurwa mać! Motocykl nowy, kurwa jeba!